Tra la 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 la. Dobra, udajemy się do domu po całym dniu poszukiwań i podróży. Ech, to sobie usiądę. Zapalę sobie kominek. A. Ale powiedzcie mi do jasnej cholery, czemu ja siedzę na schodach? Nic na to nie poradzę. Ech, nic nie wziąłem. <gasps> Nie! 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 Mój kominek! Mój dom! Nie! Cześć, witajcie w prezentacji modyfikacji Decoratives Mod. Ta modyfikacja dodaje nam no, wystrój dekoracyjny, trochę dużo, nawet nie trochę, ale dużo wystroju dekoracyjnego do naszego Minecrafta. Czy na przykład nie marzyliście o krześle? Żeby was to nie zmieniło, na początek zaczniemy od prezentacji stołu. Stołów właściwie. Dlaczego to tak jest ustawione? Ja to poustawiałem. Te bloki, jak widzicie, pokazuję wam, z jakich to jest bloków zrobione. Ja zniszczę cegłę, żeby zaprezentować wam przykładowy stół z cegły. Wygląda on ładnie. Dalej, ze złota. To zaraz dojdziemy, jakie to są bloki, bo to nowe bloki także dodaję. Żelazo, diamenty, cobblestone, stone brick, sandstone. No to zaraz przejdziemy. Tutaj czarne deski, białe deski, lapis lazuli, lazuli. I tutaj macie połączenie dwóch przypadkowych stołów. Dałem specjalnie dwa różniące się bardzo od siebie, żeby pokazać wam, że każde stoły się łączą. Na przykład dwa, dwa złote się złączą, ale i złączy się złoty z stone'owym, czy złoty z diamentowym, czy złoty z, no, z cegłami, z cegłowym stołem. No a więc jak tworzymy takie stoły? Tworzymy je w ten sposób. Każdy stół tworzymy w ten sposób, jak widzicie, o, tutaj się łączą ładnie, bardzo ładnie to się komponuje, można zrobić bardzo duży stół. Jeszcze powiem wam, co to są za bloki, bo was pewnie to ciekawi. I tak będzie o nich jeszcze wspomnienie. To jest Fancy Stone, Cobblestone, Smooth Sandstone i Fancy Wood. Chyba się pomyliłem, bo to jest chyba z Fancy Sandstone'a. Przepraszam. Tak. Pomyliłem się. To jest to, to jest to. I tam jest to. No to przejdźmy do krzeseł.
Dobra, a więc teraz omówimy sobie krzesełka w Minecrafcie nowe. Są tylko cztery rodzaje praktycznie materiałów budulcowych na krzesła. Jest to stone, ciemne drewno, jasne drewno i drewno takie zwykłe, jakie kiedyś było tylko w Minecrafcie. Czym się różnią te krzesła? Jak widzicie, oparciami, oparciami się różnią. Normalnie możemy na nich siadać. Proszę. No, wygląda to jak siedzenie w Minecrafcie, czyli niezbyt dokładnie. No, dobra. To teraz receptury craftingu. Na zwykłe krzesła potrzebujemy o tak. Krze- dwa krzesła. Dostajemy. I to są, jak widzicie, takie krzesła. Ale jak chcemy uzyskać krzesło z oparciami, to robimy to tak, jakbyśmy chcieli uzyskać krzesło z oparciami. Czyli dajemy normalnie, plus jeszcze tak. Coś mi myszka się przycina. I mamy krzesła z oparciami. No to tyle. Jeszcze takie rzeczy, które są bardzo przydatne a propos mojego filmiku. Teraz bardzo przydatny element dekoracyjny, czyli nasze dywaniki. Ile te dywaniki zajmują miejsca? Jak widzicie, one zajmują jeden piksel ponad normalny poziom, czyli normalnie możemy się po nich przemieszczyć bez żadnych skutków, tak jak normalnie po dywanie. Kolor biały, yy, to jest ciemno-szary, pomarańczowy, jasno-szary, mm, magneta, cyjan, yy, jas, nie no to niebie, jasno-niebieski, yy, fioletowy, żółty, niebieski, zielony, brązowy, różowy, zielony, ciemny, jasny to jest czerwony i czarny. Jak kraftujemy takie dywaniki? Otóż musimy mieć dwie wełny tego samego koloru, żeby powstały nam cztery dywaniki. I tak z każdą wełną. Z każdą wełną. <laughs> No, bardzo przydatny motyw. Zwłaszcza, że to nie podwyża, ani nie obniża, tak jak to robi Soul Sand, że obniża i nie można, można wejść, a wyjść nie można. No dobra, no to kolejny. Kolejną rzeczą z tej modyfikacji są do omówienia właśnie te bloki, które widzieliście. Takie dziwne bloki. To jest kamień. Wkładamy do środka woreczek czernidłowy, no czyli to, co z ośmiornicy wypada, i mamy osiem fancy stone'a. Tak samo z cobblestone'em i tak samo z drewnem. Jak pozyskać piaskowiec? Po prostu go przetapiamy. Tak samo robimy ze żwirem i tak samo robimy ze szkłem, żeby otrzymać czyste szkło. Tak wygląda ten sandstone, smooth sandstone. Ja wszystko to poustawiam może.
Tutaj ten z, ze żwiru to ładnie wygląda, jak asfalt. I czyste szkło. I jeszcze a propos czystego szkła. Te czyste szkło możemy barwić na różne kolory. Jak widzicie tutaj. O. Weźmy dwa przypadkowe kolory. To jest szkło. Wygląda niesamowicie. Co nie? I tak sobie możemy robić mozaiki, witraże. Tylko w jaki sposób? Otóż nic prostszego chyba na świecie nie ma. Po prostu barwimy tak jak wełnę. Widzicie? Nic nie ma prostszego. No to mamy jeszcze dwie rzeczy do omówienia. Dobra, teraz takie dwie przydatne rzeczy. Możemy robić pochodnie, boże, no takie pochodnie z glowstone'u, ale możemy mieć jeszcze lepsze te pochodnie z glowstone'u, przytapiając ten jasnopył, glowstone dust inaczej, na jakiś tam zrafinowany ten glowstone heated i mamy lepszą pochodnię, to znaczy więcej tych pochodni, przepraszam. A teraz mały teścik pochodni. Pochodnia zwykła. Pochodnia glowstone'owa. Jak widzicie, glowstone'owa świeci na większy dystans. I to jest jej zaletą, a glowstone tak bardzo trudno nie jest dostać. No dobra, to teraz pokażę wam no taką bardzo ładną rzecz dodaną, że możemy w końcu zrobić double slaba. Nie musimy tak się męczyć z układaniem pojedynczych półpłytek, a to też bardzo ładnie wygląda ten double slab. Dobra, i ostatnie rzeczy. Jeszcze nie wspomniałem o czymś bardzo ważnym, że można kłaść dywany na schodach. No to jest bardzo przydatne, na przykład czerwony dywan i wchodzi po schodach. Co to jest, się spytacie? To jest nasz taki przedmiocik, który teraz skraftujemy. Tworzy się go w ten sposób, nazwy nie pamiętam, zaraz zobaczycie. Stripper. Stripper to jest... Jak on działa? Robi nam kolorowe deski z jednego drewna. Widzicie? Te white planksy, ja się pomyliłem z tym krzesłem, przepraszam was serdecznie. To się stąd, stąd się robią te white planksy. Widzicie?
Kolorowe drewno. Kolorowe drewno. Kolorowe drewno. Dobra, co dalej? Jak zrobić te piękne ogniska, co tak widzieliście, żeby nam domów nie paliło? Otóż w każdy sposób. W taki, w taki, w taki, tylko z półpłytek, pamiętajcie, tylko z półpłytek. I one nic nam nie zrobią. Nic nam nie zrobią. Gdzie mamy jakieś drewno? Tutaj mamy drewno. Nic nam nie zrobią, nic się nie spali, a wygląda to estetycznie, chociaż H P zabiera, jak się wejdzie. No, czyli realizm jest. Jest realizm. A więc dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie, jeżeli się wam podobało. Jeżeli nie, no to trudno. Patrzcie, no zachowuje się jak normalny ogień, tylko się nie rozprzestrzenia. A więc dziękuję wam. Do zobaczenia, do usłyszenia.